Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku. Taka mnie wena wzięła, że już robię którąś dekorację z kolei. Dzisiaj chyba trzecią czy czwartą, ale to tylko dobrze dla Was. Teraz będziemy używali taką większą tackę, będzie więcej takich większych rzeczy, takie trochę ciemne kolory, trochę czarne, coś innego. Także nie wiem, zobaczymy, czy Wam się podoba. <laughs> Zapraszam. Przeszkodził mi mój syn, bo do mnie dzwoni, także już Wam pokazuję. To jest, i teraz ja nie wiem, jak się nazywa. Wiem, że to jest coś storczyk, coś takiego. I to jest na takiej długiej nodze i to jest ze skóry. Kupiłam to kupę lat temu. I tak mi się jeszcze to trzyma ładnie. Także zgięłam tą nóżkę, tutaj nawet trochę złamałam. Chcę to położyć tak, żeby tej nóżki nie było za bardzo widać. Trochę będzie widać, no ale no trudno się mówi. W każdym bądź razie zaczynam. I tu mam takie szkiełko z taką brzydką trochę tą <laughs> kokardą. A to jest też taka tasiemka ze skóry, także mi ciężko <laughs> będzie. Ale jest piękne serduszko, czyli święta, miłość, kochamy się, spokojne, fajne święta. Tutaj mam znowu ten, mówiłam, że dekoracja będzie w ciemnych kolorach, także zielony wybrałam i czarny, a zielony tylko dlatego, bo tylko to jest moja jedyna taka świeca jednokolorowa, którą posiadam. Ale zobaczcie, moja hortensja sucha, także ją położę tu, dlatego że ona ma gdzieniegdzie takie zielone listki, także ją tu kładę. Zasady znacie, że Wam pokażę wtedy dekorację z Waszej strony. Ten tutaj skalniaczek. W poprzednim wideo zaczęłam Wam mówić o nim, że nazywam go skalniak, bo... i zaczęłam mówić coś innego i zapomniałam. Nie wiem, czy Wy je znacie, na pewno tak. One gdziekolwiek się ich nie posadzi, to zawsze gdzie tam jest kamyczek, to w tą stronę jakoś rosną, jakoś idą w tą stronę i się osadzają na kamieniach. Także to jest taki skalniak <laughs> dla mnie. Ja nie wiem, jak to się naprawdę nazywa. Żeby było miło i dekoracja pasowała jakoś razem, także czarną bombkę tu kładę. Druga czarna, ale taka trochę wyblakła. Też ją tu gdzieś wsadzę. I trochę, żeby kontrastu dać, damy też takie typowo srebrne bombki z takimi fajnymi kształtami tutaj. I chyba mi się wydaje, że to jest to. Także dekoracja jest dosyć taka szybka.
Tu mam tą bombkę, to ją położę. I teraz znalazłam trochę lampeczek, żeby nam to rozświetliło te czarne kolory. A jeżeli damy taki łańcuszek, to nam to też takiego trochę ekskluzywnego koloru da, nie? To też trochę nam o to chodzi, żeby tak fajnie wyglądało. Także, o, no nie, po oczach daje mocno. A wy nie wiecie, ja zamówiłam okulary i przyjdą chyba za tydzień. Cieszę się z tego powodu, z drugiego nie, no bo ja mam tak trochę, że mi nieładnie w okularach, <laughs> także zobaczycie mnie w okularach niedługo. Znaczy nie wiem, czy mi nieładnie, po prostu wystarczy się oczywiście przyzwyczaić, to jest normalne, nie? Ale... I tutaj schowię sobie ten motorek, jak ja to nazywam, <laughs> motorek. Ten motorek nie jest taki ładny. Dobrze, że to jest taki drucik, to można tak w sumie pogiąć i tak samemu zdecydować, jak to, gdzie i jak ma być. Ta hortensja jakoś mi się tutaj zbyt bardzo gnie. Ok, już Wam pokazuję, jak to wygląda. Efekt skończony. Dekoracja prezentuje się tak. Dostaniecie tutaj trochę z daleka. Teraz Wam zbliżę, żebyście wiedzieli w ogóle, o co tu chodzi. Tak właśnie wyglądają ten storczyk. Tu mam te czarne kule, trochę srebrnych, bo to święta, czyli można troszeczkę zaszaleć z tym srebrnym, z tym blink blink. Widzicie, hortensja bardzo pasuje z tych listków tutaj do mojej świeczki. Mój eukaliptus, skalniaczek, brzydki motorek. No, to jest taka trochę większa dekoracja, ale moim zdaniem bardzo fajnie się prezentuje, tak trochę inaczej, tak trochę na bogato, mimo że tu nic specjalnego nie ma, wystarczy po prostu więcej rzeczy nakłaść na tacę. Także jestem bardzo ciekawa tej dekoracji i waszej reakcji. Bardzo proszę, napiszcie coś na ten temat. Być może w tym stylu mam więcej robić, nie wiem. <laughs> Proszę Was o kciuka do góry i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!